Mamy do rozwiązania układ nierówności. No to może ja zacznę już go rozwiązywać. Wykonujemy poszczególne działania, które tutaj są do wykonania. Przede wszystkim mnożenie przez nawias. No to moi drodzy, 2 razy 2x, 4x. Dodać 2 razy 1, 2. Dzielone przez 3. Jest większe. Tutaj musimy przemnożyć nawias przez minus 2. Czyli minus 2 razy 4x to jest minus 8x. Dodać 1 razy minus 2, minus 2. Dodać 1. W drugiej nierówności 4 razy 1, 4. Dodać 4 razy x, 4x. Odjąć 2 jest większe od kreska ułamkowa i w liczniku mamy 3 razy x, 3x. Odjąć 3 razy 1, 3. Zostaje odjąć 2 przez 2. Proszę. Działamy dalej. Może zadziałamy w ten sposób. Pomnożymy obustronnie tą nierówność przez 3, żeby się pozbyć ułamka. A drugą nierówność pomnożymy przez 2. No to co dostaniemy? Tutaj dostaniemy w pierwszej nierówności 4x dodać 2, no bo trójka z mianownika się skróci, jest większe od minus 8x razy 3 to jest minus 24x. Tu mamy minus 2 dodać 1 daje ile? Minus 1 razy 3, minus 3. Po lewej stronie drugiej nierówności mamy 4x razy 2, no to jest 8x. Wyrazy wolne. 4 odjąć 2, 2 razy 2, 4. Jest większe. No i tutaj ten mianownik się skróci, czyli zostaje nam 3x minus 3 minus 2 minus 5. Patrzmy dalej. Przenieśmy minus 24 na lewą stronę i dostaniemy 4x minus 24x przeniesione na lewą stronę to jest plus 24x, czyli razem 28x. Jest większe, minus 3 i przenoszę dwójeczkę na prawo, minus 5. A druga nierówność. 3x na lewą stronę dostanę 8x minus 3x, zostanie mi 5x. Jest większe, czwórka na prawą stronę, minus 5, minus 4, minus 9. No i teraz po kolei. Tu dzielimy przez 28, a tu dzielimy przez 5. Patrzmy dalej.
W pierwszej nierówności otrzymujemy x jest większe niż minus 5 28. Natomiast w drugiej x jest większe od minus 9 piątych. No to teraz spójrzmy. Mamy oś liczbową i tak, minus 9 piątych to jest niecałe minus 2. A minus 5 28 no to jest coś około minus 1 szóstej, czyli zdecydowanie na prawo. I pierwsza nierówność będzie zaznaczona tak, na czarno. Natomiast drugą zaznaczę na niebiesko. Proszę spojrzeć. Ale że mamy układ nierówności, no to musi być spełniony jeden i drugi warunek jednocześnie, czyli musimy wziąć część wspólną jako rozwiązanie i zapisać ostatecznie x na... O, ja napisałem minus 1 szósta, jejku. Przepraszam. Wiem, około minus 1 szósta. A to jest minus 5 28. Czyli x należy ostatecznie do przedziału otwartego, bo kółeczko niezamalowane i bo nierówność silna. I mamy przedział od minus 5 28 do nieskończoności jako rozwiązanie. Dziękuję.